Witam Was serdecznie, z tej strony Marcellus i zapraszam Was na krótki odcinek Flesza. W tym Fleszu zajmiemy się nowym patchem w Rainbow Six i tym, co on zrobił złego w tej grze. Ale nim przejdę do tematu, zaprezentuję Wam bardzo fajną dziewiątą rundę. Sam jej koniec, kiedy jest 4-4 i gramy z bardzo trudnym przeciwnikiem. W moim teamie jest Vader i Pederes, z którym grałem ten meczyk i naprawdę tutaj był ten clutch na końcu, nie tyle clutch, to jest po prostu granie rundy, kiedy ja grałem Blackbirdem, kamerę macie z punktu widzenia Termita, czyli Vadera, Pederes już niestety nie żyje i gramy we dwóch na trzech i ostatecznie zobaczycie, jaki jest efekt współpracy naszej. Tak więc zapraszam Was do oglądania i zapraszam Was do wysłuchania kolejnych moich uwag do Ubisoftu.
O, właśnie tutaj. Red. Jeszcze jeden powinien być. Chyba że uciekł, ale no.
Oj! Kurwa!
Wybieg, wybieg, wybieg. Przebieg będzie biegał z lewej strony.
Nice. Chowaj się, chowaj się. Masz 3 HP.
Plecy, Red patrz. Red patrz plecy.
Ale fuks.
15 seconds remaining.
Nice. Wiesz.
Hostage secured. 10 seconds remaining.
Jedziesz, jedziesz, kurwo.
5 seconds.
Nie!
Ja pierdolę, zabił!
Nice, nice. Mamy.
Hostage no longer secure. Op 4 eliminated.
Tak jest.
Jezus, Jezusa wzywa, naucz się grać, kurwa, a nie Jezusa wzywasz, kurwa.
<laughs> Pierdolę, kurwa. To ja. No właśnie, kurwa.
To było dobre.
Ja pierdolę.
Czekam na zapę jak coś. Mam wszystko poinstalowane.
A czy słabo słabo cię słyszę, kurwa.
A dobra, bo mam za daleko mikrofon.
Tak jak widzieliście, bardzo fajna runda, komunikacja jest podstawą w tej grze i tego się trzymajmy. Ugraliśmy, było bardzo, bardzo ciężko, ale ostatecznie udało się i to jest w tej grze bardzo fajne. Te emocje, które ona daje, tak, to jest w tej grze numer jeden i ta gra naprawdę wciąga, mimo swoich bardzo wielu błędów i postępowania twórców, którego ja nie rozumiem. Tutaj przejdę do nowego patcha. Nowy patch miał poprawić ping, miał poprawić połączenia, miał poprawić bardzo dużo rzeczy związanych nie tyle z samą grą, co z tym całym systemem dobierania szybszego i tych wszystkich elementów. Niestety nie rozumiem, dlaczego ten patch spieprzył wszystko. Spieprzył wszystko. Pingi nagle wzrosły praktycznie o 100%. Tak? Nagle głos w grze VoIP mikro zostało wyłączone. Tak? Wyszukiwanie coraz, coraz dłuższe. Nie można było naprawdę grać przez jakiś czas, nie można było się połączyć, jeżeli miałeś czterech kumpli, nie mogliście piątego dobrać, bo był problem. Naprawdę bardzo, bardzo wiele elementów zostało zaburzonych w tym patchu i ja nie rozumiem, dlaczego tak postępuje Ubisoft. Dlaczego? Testują nas graczy? Na testy były czas przed wydaniem gry. Gra ma rok czasu i gra pod tym względem się nie zmienia. Jest coraz gorzej. Dla mnie w tym momencie ta gra to jest demo. To jest demo, beta demo. Cały czas wisi nam matchmaking beta. Ileż można grać w betę? Płatną betę. Ileż można znosić tego wszystkich błędów związanych z wyszukiwaniem, z dobieraniem, z połączeniem ze znajomymi, z wyrzucaniem z gry. Ile można tego znosić? Dali nowy patch, który spieprzył wszystko. Napisali, że jeżeli zobaczą, że są jakieś problemy, to ten patch zostanie cofnięty. Ale co nas to graczy obchodzi? Niech oni sobie testują wewnętrznie te patche, a później je wydają, jeżeli widzą, że są błędy. A nie gracz, który płaci pieniądze, musi się wkurwiać, że nie może sobie po prostu zagrać. Tak nie może być. Ta polityka musi zostać zmieniona. Nie możemy być cały czas dymani, bo my płacimy pieniądze za to, co się dzieje. A popatrzcie, co się dzieje. W poprzednich filmach, w których zwracałem uwagę na wszystkie rzeczy, które mnie bolą w tej grze, zostałem z jednej strony obrzucony błotem, że wymyślam, ale po jakimś czasie okazało się, że to nie są tylko i wyłącznie moje problemy. To są problemy wszystkich graczy, a w większości.
Co się okazuje? To, o czym ja mówiłem, nagle się pojawia, ktoś to wpisuje na Facebooku, czy tam na forum, czy pod moim filmem i okazuje się, że ludzie mają z tym masę problemów. Ale nikt o tym nie mówi, jest cicho sza, bo po prostu jest wszystko fajne, system rankingowy działa świetnie, jak ktoś tam napisał, mam platynę i gram silverami, wszystko gra świetnie. Nie, nie jest świetnie. Patch, który został wprowadzony przez Ubisoft, wprowadził nowe problemy. Nowy patch, nowe problemy. Tak jak powiedziałem, połączenie po pierwsze, jeżeli jest 4 graczy znajomych, trudno dobrać piątego. Czekaliśmy po 5 minut, żeby dołączyło. To po pierwsze. Po drugie pingi. To, o czym powiedziałem, nagły wzrost pingów. To jest po prostu masakra. Co oni zrobili z tymi pingami? Po trzecie, kolejny element. Rozłączanie podczas rozgrywki. To się nagminnie powtarza. Ja przynajmniej mam raz na jakiś czas, na 3 dni, wyrzucenie mnie po prostu z rozgrywki, rozłączenie z serwerem. I ja tracę na tym, bo dostaję minus 57 punktów za opuszczenie gry i plus karę 15 minut. A to nie jest moja wina, bo ja z gry nie wyszedłem. Po prostu został serwer wyrzucony. I dlaczego ja, gracz, który spędzam tyle czasu w tej grze, mam cierpieć z tego powodu? To nie jest moja wina, tak? Że serwer nagle przestaje działać. Dlaczego ja mam być karany? Ja sobie spisałem kilka rzeczy, które pod tym względem właśnie, po tym patchu się tutaj pojawiły. Pojawił się jeden bug. Podczas grania, jeżeli się kładziesz, moich teammateów wyrzucało z gry. Jeżeli się położyłeś raz podczas rundy, to gwarantowało ci, że się zbugowało i cię wyrzucało z gry. Podczas położenia się. Ktoś mi powie, nie ma takiego czegoś, ale ja wam mówię z mojego doświadczenia. Tak po prostu było. Ktoś się kładł i był zaraz wrzucany z gry. Gra się crashowała. O co chodzi? O co kurna chodzi? Ile będziemy grać w demo beta wersję? Ja się was pytam. I od razu wam odpowiem. Do nowego Rainbowa. Ten Rainbow to są testy. To są testy graczy, za których my płacimy pieniądze. I tak sobie Ubi zafundowało. Stworzyło fajny pomysł, fajną grę, która trzyma w emocjach, która uzależnia w jakiś sposób nasze zmysły, a z drugiej strony wkurwia obsługa tej gry. Nie można czekać 5 minut na doładowanie graczy. Nie można takich rzeczy robić. Nie można grać w pomieszanym matchmakingu. Dlaczego to tak jest? Ja wiem, że chcemy rywalizować z CS-em. Nie, do CS-a nam bardzo daleko, jeżeli chodzi o połączenia i dobieranie. Ta walka jest przegrana w tym momencie.
Ja też wiem, że fajnie się ogląda turnieje, oglądałem Mistrzostwa Polski, bardzo fajnie się to ogląda. Natomiast zwykły gracz doświadcza tylu problemów na co dzień z tą grą, że to nie jest już fajne, to po prostu wkurwia i irytuje i nie chcesz do tej gry wchodzić, skoro wiesz, że takie czekają cię problemy i takie nieuczciwe zachowania twórców. Nie chcesz w to wchodzić. Szkoda ci czasu i nerwów, bo to się jedno z drugim wiąże. Wszystko się ładnie ogląda na turniejach, bo tam jest całkiem inaczej. A tutaj hakerzy. BattlEye już działa całkiem inaczej niż na początku. Nowe haksy można sobie kupić za $15 abonament do 30 miesięcznie, które są niewykrywane przez BattlEye. Więc tutaj muszą działać. Ten BattlEye, ten system nie może się nie rozwijać. Oni muszą cały czas go zmieniać. Oni wprowadzili i mają to w dupie. Ja teraz widzę 2, 3 bany w ciągu 5 godzin, a dawniej widziałem 20 banów w ciągu 5 godzin gry. To są te różnice. Oni po prostu coś wprowadzą i już o tym zapominają, a to musi się cały czas rozgrywać, tak? Mam wrażenie, że jesteśmy w fazie eksperymentów. Eksperymentów, za które my płacimy pieniądze. To jest patchowanie patchy. To jest patchowanie dema. To jest z dema przechodzimy do bety, za którą my płacimy, a tak nie powinno być, bo jak podaję wam przykład telewizora, idziesz do sklepu, a sprzedawca ci mówi, wie pan co, ten telewizor jest cały fajny, ale to jest wersja beta, on nie musi dobrze chodzić. On może się panu spierdolić, ale my to naprawimy za jakiś czas. Kupisz taki telewizor? Nie, nie kupisz, bo cię to nie interesuje, ale grę kupisz i będziesz liczył jak frajer na to, że twórcy się tobą zainteresują. Nie, oni się nie zainteresują, oni będą testować, oni będą sobie robić różne doświadczenia na graczach za pieniądze, które my im płacimy. Gra, która wychodzi, powinna być już grą stestowaną. Ja wiem, że są różne rzeczy, które mogą się pojawić w czasie gry, które należy poprawiać, ale nie w taki sposób, bo to do niczego nie prowadzi. Dla mnie osobiście Ubisoft ciągle sobie strzela w stopę. Jedyny plus tego wszystkiego jest to, że gra jest naprawdę świetna pod względem rozgrywki, pod względem emocji, które daje, pod względem umiejętności, które musisz posiąść. I tutaj nie chodzi mi tylko i wyłącznie o strzelanie, ale o taktykę, o komunikację. Ale jak ja się mam komunikować z graczami, jeżeli mam mikrofon wyłączony w grze? I ktoś mi napisze, to proszę sobie naprawić. Support. Ubisoftu pisze, przeinstaluj grę, ale to nie jest moja wina, że mikrofon jest wyłączony. Zjebaliście, to naprawcie. Dlaczego my mamy grzebać w plikach? Na nas spada odpowiedzialność. Teraz tak, twórcy przesuwają odpowiedzialność na graczy. Wy sobie to zróbcie. Ale nie. Ja się na to nie zgadzam. Zjebaliście, zapłaciłem pieniądze.
Chcę, żebyście to naprawili. A nie, że ja mam się z tym cackać. Ja mam tą grę odinstalować, od nowa zainstalować i tak nie wiadomo, czy będzie działało. Mam grzebać w plikach, jak tam ktoś dał jakiś przykład, jak to się robi, to instrukcja miała pół strony. Nie, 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 ja się na to nie zgadzam. To mają oni naprawić, bo to oni zepsuli. To jest taka polityka przesuwania odpowiedzialności na graczy. Zauważcie pewne schematy, które tutaj się powtarzają akurat w tym przypadku Ubisoftu. Serwery są całkowicie z dupy. Obsługa gracza jest z dupy. Wszystko jest po prostu postawione na głowie, a oni mówią, że wiemy o problemie i pracujemy nad jego rozwiązaniem. Gra ma prawie rok czasu. Oni wiedzą o problemach i pracują nad ich rozwiązaniem. Dają nam patch, który niszczy wszystko. Który powoduje, że się nie chce w tą rozgrywkę w ogóle wchodzić. Bo ja mam czekać 5 minut na grę, potem mam je wyrzucić z tej gry w ciągu dwóch rund, dostaję karę, minus 57 punktów i jak ja mam grać? Nie mam komunikacji z drużyną, bo nie działa mikro. Oczywiście ja wiem, że niektórym działa, niektórym nie działa. Ale akurat mi nie działa. I co ja mam teraz zrobić? Ja zapłaciłem za grę, ja żądam, żeby ta gra chodziła tak jak trzeba. Ja nie chcę być królikiem doświadczalnym jako gracz. Ja chcę otrzymać produkt, za który płacę pieniądze, który po prostu działa, jest obsługiwany przez support i jest reakcja na to, co się dzieje, a nie oni czekają od jednego sezonu do drugiego sezonu, w międzyczasie dają patch, który niszczy wszystko. Nie zgadzam się na taką politykę. I zacznijcie wy również się nie zgadzać na taką politykę, bo to są nasze pieniądze, które dajemy twórcom, którzy nas dymają, ciągle nas dymają. A wy tego nie widzicie. Ja wiem, że teraz mi napiszecie różne komentarze pod tym filmem, ale sami sobie popatrzcie, jak to wygląda. Ktoś ma problemy, ktoś nie ma, ale w większości ludzi ma te problemy z tą grą. I tutaj należy się skupić na tym, co się dzieje i jakie są reakcje twórców. Nie może być tak, że nagle ping skacze z 80 na 200. Nie może tak, że nie ma połączenia i nie wyszukuje graczy. Nie może być też tak, że wyrzuca z gry, bo ktoś się położył. To mu crashuje grę. Naprawdę. To są kluczowe rzeczy, które psują klimat tej gry. I tą grę stawiają bardzo, bardzo daleko za Counter-Strike'iem pod względem połączeń. Pod względem tego całego systemu, jeżeli chodzi o poczekalnie i te sprawy. Łączenie graczy. To jest bardzo, bardzo daleko za Counter-Strike'iem. Po prostu. To co z tego, że gra jest fajna, że ma taktyki, więcej wejść, więcej możliwości. Super. Ale jeżeli ma takie błędy, które są w podstawie, w obsłudze gracza, twórcy na tym się w ogóle nie skupiają, a jeżeli to już tylko psują i robią z nas króliki doświadczalne, to jest po prostu słabe. Ja się na to nie zgadzam i również nie chcę, żebyście się wy na to zgadzali.
Otwórzmy w końcu oczy, bo twórcy coraz bardziej sobie pozwalają w stosunku do graczy, a to pamiętajcie, że to my ich utrzymujemy, nasze pieniądze. I nowy patch po raz kolejny powoduje, że Ubisoft strzela sobie w stopę albo w kolano, jak to woli. W tej grze akurat. Są już opinie, że nikt więcej czegoś od Ubisoftu nie kupi. Ja się wcale im nie dziwię. Ale ja nadal będę uważał, że ta gra się nie zmieni. To będą łatki, łatanie, bo oni mają w planie nowego Rainbowa. A ten Rainbow jest tylko i wyłącznie na testy, za które my, frajerzy, zapłaciliśmy. Bo pomyślcie sobie, jak to wygląda, wracając do początkowej fazy gry, że wychodzi gra bez programu antycheaterskiego. Mi się to w ogóle w głowie nie mieści. Gra nastawiona na sieciówkę wychodzi bez programu antyhakerskiego. To jest po prostu dla mnie ewenement światowy. Ostatni sezon się zbliża, a gra dalej pod względem tych rzeczy, o których wspomniałem, jest bardzo, bardzo irytująca i bardzo, bardzo słaba. Niestety, należy o tym mówić. Uważam, że należy o tym mówić i podnosić głos w dyskusji. Napiszcie w komentarzach, co myślicie na ten temat. Czy ten patch, który został wprowadzony niedawno, coś zmienił na plus? Co zmienił na minus? Ja wam minusy z moich obserwacji powiedziałem. Czekam na wasze minusy lub plusy, bo to jest bardzo ciekawe. Ja lubię z wami rozmawiać na temat Rainbow Six, bo ta gra jest dla mnie ważna. Kilka osób odezwało się do mnie prywatnie, którzy chcą ze mną porozmawiać na temat problemów z tą grą i chcą, abym o tym powiedział. I będę o tym mówił. To jest bardzo, bardzo fajne. Jeżeli macie jakieś problemy, o których ja nie wiem, piszcie do mnie. Umówcie się na rozmowę, porozmawiamy, zrobimy jakiś fajny materiał z tego. Naprawdę. Ja chcę, żeby ta gra się rozwijała, ale bez pomocy graczy, którzy nad nią pracują, w cudzysłowie, grając dzień w dzień i wykrywając pewne rzeczy, ta gra się nie rozwinie. Jeżeli my nie damy impulsu twórcom, jeżeli my głośno tego nie będziemy mówić, jak ta gra wygląda pod względem administracyjnym, logistycznym, czyli takim podstawowym, to nic się nie zmieni w tej grze. Ja wiem, ktoś mi mówi, ty masz 300 subów, to co ty możesz? Oczywiście, nic nie mogę, ale przynajmniej będę mówił o tym, co mnie boli, bo ta gra jest dla mnie ważna. Jak pewnie dla większości z was.
I chciałbym, żeby ona się po prostu rozwijała. Chciałbym wbijać do rozgrywki, który jest dobry matchmaking, w którym gram z moimi znajomymi, działa mikro, jeżeli gram z randomami, mogę się z nimi porozumieć. Nie ma glitchy, nie ma crashów, nie wyrzuca mnie z gry poprzez serwer, który jest po prostu dupny. Nie, takich rzeczy nie ma. Wszystko jest stabilne, wszystko działa. Anti-cheat działa, który jest cały czas poprawiany, żeby te nowe haksy zostały szybko wyłapane. I ja tak rozumiem tą całą specyfikę ochrony gracza, ochrony gry, rozwoju gry. Ciągła praca, bo my zapłaciliśmy za to pieniądze, ja tego oczekuję. Tak więc to była moja krótka rozprawa na temat nowego patcha, który moim zdaniem zepsuł bardzo wiele rzeczy i w sferze mentalnej odrzucił od tej gry w jakiś sposób. Tak? Na dzień dzisiejszy znowu serwery nie działają. Coś jest nie tak. Znowu coś naprawiają. Ale czego tego nie naprawiają w czasie nocnym, tylko w czasie dnia. Tak? Kiedy większość ludzi chciałoby sobie pograć. Nie, oni muszą robić to teraz. Tak? Więc sami widzicie, jak to wszystko wygląda. W każdym razie to była moja opinia. Naprawdę, proszę Was, piszcie w komentarzach, jak Wy to widzicie i merytorycznie proszę Was, piszcie. Nie atakujcie mojej osoby, tylko to, co powiedziałem, możecie skrytykować, ale dawajcie mi odpowiedzi, które są w rzeczywistości. Nie filozofujmy na temat gry, tylko rozmawiajmy o tym, co naprawdę się w niej dzieje. Bo rozmowy filozoficzne to z tym różnie bywa, można pogdybać. Natomiast mnie interesuje praktyka, ja jestem graczem i ja potrzebuję tu i teraz rozwiązań. Tu i teraz, żebyście powiedzieli, co was boli w tej grze, co wam się podoba. Również, bo to też jest ważne. Tak więc pozdrawiam was serdecznie, trzymajcie się, do zobaczenia na polu bitwy, na polu cierpliwości, jakim jest Rainbow Six Siege. Trzymajcie się ciepło, lajkujcie, komentujcie, subskrybujcie, udostępniajcie mój kanał i walczmy o tą grę, bo naprawdę warto. Hej!